Szanowni Państwo, tak chciałbym zakomunikować takie bardzo ważne, bardzo ważne wydarzenie, jakie jest przed nami, bardzo ważną inwestycję. Otóż mm, staraliśmy się o to od pięciu lat, ponad pięciu lat i tak naprawdę dzisiaj dotarła do mnie podpisana przez pana Dariusza Klimczuka, ministra infrastruktury, umowa o dotację na przebudowę dwóch ulic w miejscowości w mieście Nowogród, ulica Miastkowska i ulica jedenastego listopada. Zakres rzeczowy obejmuje przebudowę ronda na, drogie, na drodze wojewódzkiej sześćset czterdzieści pięć, dalej te dwie ulice. I dlaczego te ulice i na jakich warunkach? Chodzi o to, że te ulice, te dwie ulice stanowią dojazd do takiego małego poligonu, który tam w Nowogrodzie powstał, gdzie wojska polskie, ale również wojska NATO ćwiczą między innymi przeprawę przez, przez rzekę Narew. Staraliśmy się o to, tak jak powiedziałem, ponad pięć lat, aby tę ulicę wpisać w Ministerstwie Obrony Narodowej jako ulicę o charakterze obronnym. Udało się do tego doprowadzić. Przyspieszenie tak naprawdę nastąpiło w momencie, kiedy powstał w Łomży osiemnasty Pułk Logistyczny, czyli tak jak powiedziałem, te pięć lat do tyłu, kiedy tam zaczęły częściej wojska docierać na ćwiczenia. Zresztą te tereny starosta łomżyński przekazał dla wojska, na potrzeby wojska. Ta procedura związana z przygotowaniem tej inwestycji trwała dość długo, ale tak jak mówię, mamy podpisaną umowę. Otrzymamy dotację w wysokości dwadzieścia dziewięć i pół miliona złotych, a zakres rzeczowy, długość tych dwóch ulic to jest zaledwie tysiąc sześćset metrów. Inwestycje bardzo kosztochłonne, ale muszą spełniać kryteria takie, jakie stawia wojsko, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową. Po tych ulicach muszą przemieszczać się i będą przemieszczały się sprzęty, ciężkie jednostki wojskowe. Stąd też wysoki koszt, no i te, po to, żeby te parametry zostały wypełnione.
Pięć lat to naprawdę długo. Czekać na taką inwestycję.
No, mieszkańcy pewnie czekają jeszcze dłużej.
Jeszcze dłużej.
Ta, te ulice, te ulice są w tej, w tej chwili w bardzo złym stanie technicznym.
Mhm.
Część tam jest o nawierzchni brukowcowej, część jakiś spękany asfalt, jakieś, jakieś płyty. W związku z tym no, samo miasteczko zyska. Zdecydowanie wojsko będzie miało lepszy dojazd. No i mówię, no to jest taka naprawdę dobra wiadomość dla pana burmistrza, który też bardzo mocno zabiegał, zabiegał o tę ulicę, o, to, o budowę tej, tej, tych, tych dwóch ulic, to są drogi powiatowe.
Z niecierpliwością czekał.
Dosłownie chyba nie było takiego tygodnia, kiedy byśmy z panem burmistrzem na ten temat nie rozmawiali, czyli jest to dobra wiadomość dla burmistrza, dla, dla samorządu, dla mieszkańców Nowogrodu. I nie tylko, również dla tych przejeżdżających przez Nowogród.
Czy już wiadomo, kiedy ruszą prace, czy to jest jeszcze...
W tej chwili, kilka dni temu Zarząd Dróg Powiatowych podpisał umowę na wykonanie dokumentacji technicznej na budowę tych dwóch ulic. Mówię łącznie z przebudową tego ronda. Dokumentacja techniczna będzie wykonana w drugim kwartale przyszłego roku i wtedy ogłaszamy przetarg na, na wykonanie tego zadania.